Droga duszo, w twoim sercu rozbrzmiewa pilne wezwanie, niepokój, który nosisz w sobie od dawna. Zastanawiałaś się kiedyś, dlaczego twoje relacje wydają się rozpadać, nawet gdy dajesz z siebie wszystko? To nie z braku miłości czy poświęcenia, ale być może z powodu fatalnego błędu, który powtarza się po cichu na twojej drodze. Dziś przynoszę ci niebiańską wiadomość, aby oświetlić to, co ukryte, i poprowadzić cię do głębokiej przemiany. Jesteś kobietą światła, pełną pasji i celu, ale coś w twoich połączeniach zawsze wymyka ci się między palcami jak drobny pasek. To nie twoja wina, bo działasz z otwartym sercem, ale musisz zrozumieć, że sama miłość nie wystarczy. Istnieją wzorce, które się powtarzają, cykle, które trzeba przerwać, a dziś zostaniesz poprowadzona, abyś spojrzała poza to, co powierzchowne. Wyobraź sobie, że każda relacja jest lustrem, odbijającym nie tylko to, czego pragniesz, ale także to, co musisz uleczyć. Ile razy już widziałaś się uwięzioną w sytuacjach, które wydawały się obiecujące, ale ostatecznie okazały się puste. To nie przypadek, ale znak, że są lekcje do nauczania. Czy jesteś gotowa, aby zajrzeć w głąb siebie i odkryć, co musisz zmienić? Fatalny błąd nie leży po stronie drugiej osoby, ale w tym, jak ty sama się ze sobą relacjonujesz. Szukasz dopełnienia w kimś innym, ale zapominasz, że już jesteś kompletna. Pragniesz bezpieczeństwa, ale nie zdajesz sobie sprawy, że prawdziwe bezpieczeństwo rodzi się w tobie. Dopóki tego nie zrozumiesz, relacje będą polem bitwy, a nie schronieniem spokoju. Zasługujesz na miłość, która unosi twoją duszę, sprawia, że czujesz się żywa i spełniona. Ale aby to przyciągnąć, musisz najpierw uwolnić się z więzów, które trzymają cię w starych wzorcach. Ile razy już poświęcałaś się zbyt mocno, gubiąc się w tym procesie? Ile razy ignorowałaś znaki, oczekując, że coś zmieni się magicznie? Zmiana zaczyna się w tobie, a dziś jest dzień, aby zrobić pierwszy krok. W twoim wnętrzu jest boska siła, płomień, który nigdy nie gaśnie, nawet w najciemniejszych chwilach. Ten płomień to twoja esencja, twoja prawdziwa natura. Kiedy łączysz się z nią, wszystko wokół ciebie się zmienia. Relacje przestają być źródłem bólu, a stają się odbiciem miłości, którą pielęgnujesz w sobie. Czy jesteś gotowa, aby rozpalić to światło? Zatrzymaj się na chwilę i weź głęboki oddech. Poczuj powietrze wypełniające twoje płuca, przynoszące życie i odnowę. Teraz zamknij oczy i wyobraź sobie siebie wolną od wszystkich łańcuchów, które trzymają cię w związkach, które już ci nie służą.
Wizualizuj siebie promienną, pełną miłości do siebie, przyciągającą tylko to, na co zasługujesz. To nie jest odległe marzenie, ale rzeczywistość, która jest w zasięgu twojej ręki. Czy zauważyłaś, że często przyciągasz ludzi, którzy odzwierciedlają twoje własne wątpliwości i lęki? Dzieje się tak, ponieważ wszechświat jest lustrem, oddającym ci to, co emitujesz. Jeśli wątpisz w swoją wartość, przyciągniesz tych, którzy też wątpią. Jeśli nie kochasz siebie prawdziwie, przyciągniesz tych, którzy nie potrafią kochać. Zmiana zaczyna się, gdy decydujesz się zobaczyć siebie taką, jaką naprawdę jesteś, kobietą godną miłości i szacunku. Nie jest łatwo zmierzyć się z własnymi demonami, ale jesteś silniejsza, niż myślisz. Każda łza, którą wylałaś, każdy ból, który odczułaś, był krokiem w kierunku twojej ewolucji. Teraz nadszedł czas, aby wykorzystać tę mądrość do zbudowania czegoś nowego. Nie musisz powtarzać tych samych błędów, bo już nauczyłaś się, co było potrzebne. Przyszłość jest w twoich rękach i może być tak jasna, jak na to pozwolisz. Pomyśl o wszystkich razach, kiedy poświęcałaś się dla kogoś, mając nadzieję, że to wystarczy, aby utrzymać miłość przy życiu. A teraz zastanów się, ile razy poświęcałaś się dla siebie. Prawdziwa miłość nie wymaga poświęceń, ale równowagi. Kiedy zaczynasz stawiać siebie na pierwszym miejscu, wszystko wokół ciebie się układa. Czy jesteś gotowa, aby siebie postawić na pierwszym miejscu? W twoją stronę płynie potężna energia, niebiańska siła, która jest tutaj, aby cię poprowadzić. Poczuj, jak cię otacza, przynosząc jasność i spokój. Ta energia nie jest tu, aby cię osądzać, ale aby pokazać ci drogę. Nie jesteś sama, nawet gdy czujesz, że świat wokół ciebie się rozpada. Jest boska dłoń, która trzyma twoją i nigdy cię nie opuści. Czy zastanawiałaś się, dlaczego niektórzy ludzie wydają się mieć tak harmonijne relacje, podczas gdy twoje zawsze wydają się pełne konfliktów? Odpowiedź tkwi w tym, jak oni sami się ze sobą relacjonują. Kiedy jesteś w pokoju ze sobą, świat zewnętrzny odzwierciedla ten pokój. Kiedy jesteś w wojnie ze sobą, świat zewnętrzny odzwierciedla tę wojnę. Wybór należy do ciebie, pokój czy wojna. Nie ma już czasu na marnowanie go na relacje, które nie pomagają ci się rozwijać. Każda minuta, którą spędzasz na czymś, co ci nie służy, to minuta skradziona z twojego własnego przeznaczenia. Przyszłaś na ten świat, aby błyszczeć, a nie gasnąć. Nadszedł czas, aby przeciąć więzy, które cię trzymają, i objąć nowe, które nadchodzi. Jesteś kobietą mocy, nawet jeśli nie zawsze tak się czujesz. Każde wyzwanie, któremu stawiłaś czoła, uczyniło cię silniejszą, mądrzejszą, bardziej przygotowaną na to, co nadchodzi.
Teraz nadszedł czas, aby wykorzystać tę moc do stworzenia życia, na które zasługujesz. Nie ma już miejsca na wątpliwości czy lęki. Przyszłość czeka na ciebie i jest jaśniejsza, niż możesz sobie wyobrazić. Wyobraź sobie siebie za rok, całkowicie przemienioną, żyjącą w związku, który sprawia, że czujesz się spełniona i szczęśliwa. Ta wizja nie musi być tylko marzeniem, może być twoją rzeczywistością. Wszystko zależy od wyborów, które podejmiesz dziś. Czy jesteś gotowa, aby objąć tę nową rzeczywistość? Jest prawda, która musi zostać powiedziana. Nie możesz zmienić przeszłości, ale możesz zmienić przyszłość. Każdy wybór, który podejmujesz dziś, kształtuje jutro. Wybierz kochanie siebie, wybierz szacunek do siebie, wybierz stawianie siebie na pierwszym miejscu. Kiedy to robisz, wszechświat sprzyja tobie, przynosząc do twojego życia tylko to, na co zasługujesz. Czy zauważyłaś, że kiedy zaczynasz się doceniać, ludzie wokół ciebie też zaczynają cię doceniać? To nie przypadek, ale prawo wszechświata. Miłość, którą dajesz sobie, to miłość, którą przyciągasz. Kiedy traktujesz siebie z czułością i szacunkiem, świat odpowiada tym samym. Nie ma już miejsca na związki, które sprawiają, że czujesz się mała. Jesteś wspaniałą kobietą, pełną światła i potencjału. Każdy, kto tego nie widzi, nie zasługuje, aby być u twojego boku. Nadszedł czas, aby podnieść swoje standardy i przyciągać tylko to, co odzwierciedla twoją wielkość. Pamiętaj, nie jesteś sama w tej podróży. Wokół ciebie są anioły, prowadzące każdy twój krok. Szeptają ci do ucha, przypominając o twojej wartości i sile. Słuchaj tego cichego głosu, bo to twoja prawdziwa esencja. Jesteś kochana, chroniona i prowadzona. Teraz weź głęboki oddech i poczuj, jak przemiana dokonuje się w tobie. Jesteś gotowa, aby zostawić za sobą to, co ci nie służy, i objąć nowe. Fatalny błąd został już zidentyfikowany, a uzdrowienie jest w twoich rękach. Od dziś twoje relacje będą odbiciem miłości, którą masz do siebie. Jesteś gotowa, aby zabłysnąć. I tak się stanie. W twoim sercu ukryta jest tajemnica, coś, czego jeszcze nie odważyłaś się w pełni zbadać. Ta tajemnica jest kluczem do odblokowania nowego poziomu połączenia, nie tylko z innymi, ale przede wszystkim z samą sobą. Wyobraź sobie, że odpowiedź na wszystkie twoje wątpliwości jest bliżej, niż myślisz, ukryta w miejscu, które już znasz, ale jeszcze nie zgłębiłaś go dogłębnie. Czy kiedykolwiek zatrzymałaś się, aby przyjrzeć się, jak twoje przeszłe wybory ukształtowały to, co przeżywasz dziś? Każda decyzja, każde tak lub nie, było cegiełką w budowaniu twojej obecnej rzeczywistości.
Ale co, jeśli powiem ci, że możesz zacząć budować coś zupełnie nowego, już teraz? Przeszłość nie musi definiować przyszłości, a ty masz moc, by napisać swoją historię na nowo. Pomyśl o relacji, którą podziwiasz, czy to kogoś bliskiego, czy nawet postaci z filmów lub książek. Co sprawia, że to połączenie wydaje się tak wyjątkowe? A teraz zastanów się, czego brakuje w twoich relacjach, aby osiągnąć ten sam poziom głębi i znaczenia. Odpowiedź może być bliżej, niż sądzisz. Nad tobą unosi się energia odnowy, jak delikatna bryza zwiastująca nadejście nowej pory roku. Ta energia jest tutaj, aby oczyścić to, co już ci nie służy, i zrobić miejsce na nowe. Poczuj, jak cię otacza, przynosząc obietnice lepszych dni. Czy jesteś gotowa, aby przyjąć to, co wszechświat ma dla ciebie w zanadrzu? Czy zastanawiałaś się, dlaczego niektórzy ludzie wydają się mieć naturalny magnetyzm, przyciągając zdrowe i trwałe związki? To nie kwestia szczęścia, ale wynik głębokiego połączenia z samym sobą. Kiedy naprawdę się poznajesz, emanujesz energią, która przyciąga to, co prawdziwe i autentyczne. A ty, czy już odkryłaś, kim naprawdę jesteś? Wyobraź sobie, że każdy dzień to czysta karta, czekająca na wypełnienie twoimi wyborami i działaniami. Co napiszesz dzisiaj? Czy będzie to kolejny rozdział wątpliwości i lęków, czy początek nowej historii, pełnej miłości i spełnienia? Długopis jest w twoich rękach, a kartka czeka na ciebie. W tobie jest głos, który szepcze prawdy, których nie zawsze chcesz słuchać. To twoja intuicja, twój wewnętrzny kompas. Ile razy już go ignorowałaś, tylko po to, by później żałować? Nadszedł czas, by mu zaufać, by pozwolić mu poprowadzić cię ku temu, co naprawdę ważne. Ty zauważyłaś, że kiedy jesteś w zgodzie ze sobą, wszystko wokół wydaje się płynąć z większą łatwością. Dzieje się tak, ponieważ wewnętrzny spokój jest fundamentem pełnego życia. Kiedy jesteś w harmonii, przyciągasz harmonię. Kiedy jesteś w konflikcie, przyciągasz konflikt. Wybór należy do ciebie. Jaką energię chcesz emitować? Pomyśl o wszystkich razach, gdy czułaś się zdradzona, czy to przez kogoś, czy przez samą siebie. Te doświadczenia nie poszły na marne, były lekcjami, które przygotowały cię na to, co nadchodzi. Teraz nadszedł czas, by wykorzystać tę mądrość do zbudowania czegoś, co naprawdę ma wartość. Czy jesteś gotowa, by zamienić ból w siłę? W tobie jest ogień, pasja, która czeka na uwolnienie. Ten ogień to twoja siła, twoja determinacja, twoja zdolność do stworzenia niezwykłego życia. Kiedy rozpalasz ten płomień, wszystko wokół ciebie rozjaśnia się.
Czy jesteś gotowa, by pozwolić temu ogniowi płonąć, pochłaniając wszystko, co już ci nie służy? Czy zdarzyło ci się powtarzać te same schematy, nawet wiedząc, że nie przynoszą ci szczęścia? Dzieje się tak, ponieważ zmiana wymaga odwagi, a odwagi nie zawsze łatwo znaleźć. Ale co, jeśli powiem ci, że już masz w sobie całą odwagę, której potrzebujesz? Wszystko, czego brakuje, to zrobić pierwszy krok. Wyobraź sobie siebie za kilka miesięcy, patrzącą wstecz i widzącą, jak wszystko się zmieniło. Czujesz dumę z siebie, szczęście, że przejęłaś stery swojego życia. Ta wizja nie musi być tylko marzeniem, może stać się twoją rzeczywistością. Wszystko zależy od wyborów, które podejmiesz dzisiaj. Istnieje niewidzialne połączenie między tobą a wszechświatem, złota nić, która łączy wszystko, co istnieje. Kiedy dostrajasz się do tego połączenia, zaczynasz rozumieć swoje miejsce na świecie i cel swoich relacji. Czy jesteś gotowa, by połączyć się z tą energią i odkryć, co wszechświat ma ci do powiedzenia? Czy zauważyłaś, że kiedy przestajesz gonić za miłością, ona sama zaczyna do ciebie przychodzić? Dzieje się tak, ponieważ prawdziwa miłość nie potrzebuje być goniona. Płynie naturalnie, gdy jesteś w zgodzie ze sobą. Przestań gonić i zacznij przyciągać. Miłość, na którą zasługujesz, jest bliżej, niż myślisz. Jest prawda, którą często trudno zaakceptować. Nie możesz kontrolować tego, co robią inni, ale możesz kontrolować, jak reagujesz. Kiedy przejmujesz kontrolę nad swoimi emocjami, stajesz się niepokonana. Nikt i nic nie może odebrać ci spokoju, chyba że na to pozwolisz. Czy jesteś gotowa przejąć tę kontrolę? Pomyśl o wszystkich razach, gdy czułaś się zagubiona, nie wiedząc, dokąd iść ani co robić. Teraz wyobraź sobie, że masz w rękach mapę, która pokazuje drogę do szczęścia i prawdziwej miłości. Ta mapa istnieje i jest w tobie. Wszystko, co musisz zrobić, to nauczyć się ją czytać. Na końcu tunelu jest światło, nawet jeśli teraz go nie widzisz. To światło to obietnica lepszej przyszłości, zdrowych i znaczących relacji. Kontynuuj swoją drogę, nawet gdy ścieżka wydaje się ciemna. Światło jest bliżej, niż myślisz, i czeka na ciebie. Czy zastanawiałaś się, dlaczego niektórzy ludzie wydają się mieć wszystko, podczas gdy inni tak bardzo się zmagają? Odpowiedź tkwi w tym, jak postrzegają życie i samych siebie.
Kiedy zmieniasz swoją perspektywę, zmieniasz swoją rzeczywistość. A ty, jak wybierasz postrzegać siebie i świat wokół siebie? W tobie jest siła, która jest w stanie poruszyć góry, zamienić niemożliwe w możliwe. Ta siła to twoja miłość do siebie, twoja wiara, twoja determinacja. Kiedy sięgasz po tę siłę, nic nie może cię powstrzymać. Czy jesteś gotowa odkryć, jak potężna naprawdę jesteś? Teraz zamknij oczy i wyobraź sobie siebie, żyjącą życiem swoich marzeń, otoczoną relacjami, które sprawiają, że czujesz się kochana i doceniana. Poczuj wdzięczność wypełniającą twoje serce, bo ta rzeczywistość jest w zasięgu twojej ręki. Wszystko, co musisz zrobić, to uwierzyć i działać. Wszechświat sprzyja tobie. A ty, co zrobisz od dziś? Droga duszo, dotarliśmy do końca tej wiadomości, ale nie do końca twojej podróży. Dziękuję Ci z głębi serca za poświęcenie czasu i uwagi tym słowom, ponieważ zostały one napisane z wielką miłością i intencją poprowadzenia Cię ku pełniejszemu i bardziej znaczącemu życiu. Jeśli ta wiadomość poruszyła Twoje serce i czujesz, że jesteś gotowa objąć zmiany, których tak bardzo pragniesz, potwierdź odbiór, wysyłając numer 555. Ta liczba symbolizuje transformację, która ma się wkrótce wydarzyć w Twoim życiu. Znak, że jesteś otwarta na przyjęcie nowego i pozostawienie za sobą tego, co już Ci nie służy. Zanim odejdę, chcę przypomnieć Ci o znaczeniu dołączenia do naszego kanału. Zapisz się i aktywuj dzwonek powiadomień, aby zapewnić, że żadna wiadomość inspiracji, wskazówek czy wsparcia nie przejdzie niezauważona. Każdy film, każde słowo jest przemyślane, aby pomóc Ci iść naprzód z większą jasnością i pewnością siebie. Nie jesteś sama w tej podróży, a my jesteśmy tutaj, aby wspierać Cię na każdym kroku. Więc nie czekaj dłużej. Zapisz się, aktywuj powiadomienia i pozwól sobie na otrzymywanie wszystkich treści, które przygotowaliśmy z taką troską. Zmiana, której tak bardzo pragniesz, jest bliżej, niż myślisz, a my jesteśmy tutaj, aby pomóc Ci ją osiągnąć. Wyślij numer 555 i zrób pierwszy krok ku nowemu życiu. Wszechświat sprzyja Tobie, a Ty zasługujesz na wszystko, co najlepsze, co ma do zaoferowania. Z miłością i wdzięcznością. Twoja niebiańska posłanniczka. Świecąca gwiazda.